Witajcie w kolejnym odcinku programu Co w Kosmosie. W dzisiejszym odcinku usłyszycie o wybuchach supernowych, materii rozpędzonej niemalże do prędkości światła oraz jak wykryć życie na odległych planetach. Zaczynamy od badania przeprowadzonego przez naukowców z Uniwersytetu imienia Johna Moresa w Liverpoolu oraz Uniwersytetu w Montpellier, według których gwiazdy dają wyraźny znak, zanim wybuchną jako supernowa. Supernowa powstaje, gdy masywnej gwieździe skończy się materia potrzebna do fuzji termojądrowej. Początkowo, gdy gwiazda jest normalną gwiazdą, tak zwaną gwiazdą ciągu głównego, przemienia ona w jądrze w reakcji termojądrowej wodór w hel. Gdy w jądrze gwiazdy zabraknie wodoru, gwiazda na chwilę zaczyna zapadać się. Wzrost ciśnienia i temperatury w jądrze pozwala na rozpoczęcie kolejnej reakcji fuzji termojądrowej, w której tym razem hel łączy się ze sobą, dając głównie węgiel. Jednocześnie w warstwach wokół jądra, które wcześniej nie uczestniczyły w fuzji termojądrowej, zaczyna zachodzić fuzja wodoru w hel. Ponieważ fuzja helu w węgiel daje więcej energii niż fuzja wodoru w hel, gwiazda zaczyna pęcznieć i zmienia się w czerwonego olbrzyma. Proces ten powtarza się, gdy w jądrze skończy się hel, wtedy następuje fuzja powstałego węgla, z którego powstaje głównie neon. Za każdym razem, gdy w jądrze skończy się jeden pierwiastek do fuzji, gwiazda delikatnie zapada się, przez co w jądrze zaczyna się fuzja następnego pierwiastka. Gdy skończy się węgiel, z neonu powstaje głównie tlen, z tlenu krzem, a z krzemu żelazo. Cały ten proces zatrzymuje się na żelazie. O ile w reakcji fuzji termojądrowej zamieniającej krzem w żelazo wydzielana jest jeszcze energia, tak aby połączyć ze sobą dwa atomy żelaza w cięższy pierwiastek, potrzebna jest dodatkowa energia z zewnątrz dodawana do tej reakcji. Gdy w końcu gwieździe skończy się krzem, nic nie jest już w stanie zatrzymać zapadania się jądra. Warstwy dookoła niego spadają i odbijają się od zapadniętego jądra, powstaje supernowa. Według naukowców z Uniwersytetu imienia Johna Moresa w Liverpoolu oraz Uniwersytetu w Montpellier, zanim gwiazda zmieni się w supernową, wyraźnie przygaśnie, tracąc nawet dziewięćdziesiąt dziewięć swojego dotychczasowego blasku. Dzieje się tak, ponieważ gwiazda przed śmiercią wyrzuca z siebie materię z zewnętrznych warstw. Z czasem materia ta oddali się od gwiazdy i schłodzi na tyle, że zaczyna przesłaniać gwiazdę. Materii tej jest tak dużo, że dla obserwatora na Ziemi gwiazda wydaje się być sto razy słabsza. Na podstawie obserwacji przeglądów nieba naukowcy doszli do wniosku, że proces ten musi zachodzić nie dalej niż na rok przed wybuchem supernowej.
Gwiazdy, które zmieniły się w supernowe, były normalnie widoczne na rok przed tym, jak zakończyły swoje życie. Jeśli teoria ta się sprawdzi, astronomowie będą w stanie ustalić, które gwiazdy są już bliskie śmierci, dzięki czemu będą oni gotowi na dokładne obserwacje przebiegu wybuchu supernowej. Niektórzy z Was zapewne pamiętają, że na przełomie dwa tysiące dziewiętnastego dwa tysiące dwudziestego roku Betelgeza, jedna z najjaśniejszych gwiazd gwiazdozbioru Oriona, znacznie pociemniała. W jej przypadku jasność spadła wtedy do około trzydziestu siedmiu procent jej normalnej jasności. Nie był to więc ten przypadek omawiany przed chwilą. Według najnowszych badań Betelgeza nie powinna wybuchnąć jako supernowa w przeciągu najbliższych stu tysięcy lat. Pozostałością po wybuchu supernowej może być gwiazda neutronowa. Jest to zapadnięte jądro masywnej gwiazdy, którego materia jest tak gęsta, że na powierzchni składa się głównie z neutronów. Gdy dwie takie gwiazdy zbliżą się zbytnio do siebie, mogą zderzyć się ze sobą, powodując ogromną eksplozję. Wzajemna siła grawitacji takich dwóch łączących się gwiazd neutronowych jest tak silna, że jest w stanie odkształcić samą czasoprzestrzeń, tworząc w niej zmarszczki rozchodzące się po wszechświecie z prędkością światła. W dwa tysiące siedemnastym roku zaobserwowane zostały fale grawitacyjne powstałe w wyniku łączenia się dwóch gwiazd neutronowych. W wyniku tego zderzenia powstała ogromna eksplozja, same gwiazdy neutronowe utworzyły czarną dziurę. Aby dokładnie zbadać skutki tego zderzenia, astronomowie użyli siedemdziesięciu różnych obserwatoriów, zarówno naziemnych, jak i kosmicznych, do obserwacji pozostałości powstałych po połączeniu się tych dwóch gwiazd neutronowych. Wydarzenie to było pierwszym, które było obserwowane zarówno przez detektor fal grawitacyjnych, jak i zwykłe obserwatoria obserwujące fale elektromagnetyczne o różnych długościach fali. W wyniku tego zderzenia powstała czarna dziura, wokół której utworzył się dysk materii powoli opadającej na czarną dziurę. Z okolic biegunów czarnej dziury wystrzelone zostały dżety, czyli strumienie naładowanej energii. Obserwując dżet skierowany w naszą stronę przez między innymi teleskop Hubble'a, astronomowie zauważyli, że porusza się on niezwykle szybko. Jego prędkość wydawała się być około siedmiu razy większa niż prędkość światła. Oczywiście nic nie może poruszać się szybciej niż światło, dlatego ta zaobserwowana prędkość jest wynikiem iluzji. Skierowany w naszą stronę dżet porusza się z rzeczywistą prędkością dziewięćdziesięciu dziewięciu i dziewięćdziesięciu siedmiu procent prędkości światła. Oznacza to, że goni on swoje własne światło, które przed chwilą wypuścił. Światło wypuszczone później ma krótszą drogę do pokonania. W rzeczywistości światło to zostało wyemitowane później, niż wydaje się to obserwatorowi na Ziemi. Badając zderzenia między gwiazdami neutronowymi, astronomowie mają nadzieję, że w przyszłości pomogą one im jeszcze lepiej mierzyć odległości we wszechświecie, co w efekcie pozwoli im jeszcze dokładniej zmierzyć tempo rozszerzenia się wszechświata.
Podobnie jak gwiazdy neutronowe mogą pomóc astronomom zmierzyć wszechświat, tak gaz bromek metylu może pomóc nam znaleźć życie na odległych planetach. Niektóre mikroorganizmy oraz rośliny, jak na przykład brokuły, produkują gazy, aby pozbyć się toksyn. Gazy te powstają, gdy węgiel wraz z trzema atomami wodoru połączony zostaje z niechcianym pierwiastkiem. Proces ten nazywany jest metylacją. Jednym z gazów wytwarzanych w procesie metylacji jest bromek metylu, który pozostaje na krótko w atmosferze planety. Oznacza to, że jeśli zostanie on wykryty w atmosferze jakiejś planety, to musiał zostać on wytworzony stosunkowo niedawno. Dodatkowo nie jest łatwo wykryć go bez udziału organizmów żywych, przez co jest lepszym wskaźnikiem istnienia życia niż przykładowo metan, który może być wytwarzany zarówno przez organizmy żywe, jak i procesy wulkaniczne. Lecz nie na wszystkich planetach będzie go łatwo wykryć. Wszystko z powodu promieniowania ultrafioletowego, które rozbija cząsteczki wody na wodór i wodorotlenek, który następnie wchodzi w reakcję z bromkiem metylu. Dlatego w atmosferze naszej Ziemi gaz ten nie jest tak łatwo wykrywalny. Lecz w przypadku planet krążących wokół gwiazd czerwonych karłów, które emitują mniej promieniowania ultrafioletowego niż nasze Słońce, gaz ten byłby możliwy do wykrycia. Czerwone karły są małymi, chłodnymi gwiazdami, wokół których wykryto już wiele planet podobnych wielkością do Ziemi. Gwiazdy te są najliczniejszymi gwiazdami występującymi we wszechświecie. Dzięki temu astronomowie mają nadzieję, że prędzej czy później wykryją bromek metylu w atmosferze planety krążącej wokół czerwonego karła. I to wszystko w tym odcinku. Jeśli się Wam podobało, to polubcie ten film i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić następnych odcinków. Zachęcamy Was również do udostępnienia tego materiału oraz podzielenia się nim ze znajomymi. Na razie i do usłyszenia za tydzień.